Gdybym poprosił cię, żebyś wyobraził sobie Układ Słoneczny, to prawdopodobnie wyglądałby mniej więcej tak. Ale ten obraz, który mógł przewijać się przez całe twoje życie, jest bardzo niedokładny. Gdybyś chciał stworzyć model naszego Układu Słonecznego w skali, to w zasadzie niemożliwe byłoby uzyskanie czegokolwiek zbliżonego do faktycznych rozmiarów planet czy odległości. Gdybyśmy spróbowali przeskalować nasz Układ Słoneczny do wielkości kartki papieru, to planety byłyby mikroskopijne. Wyobraźmy sobie, że nasze Słońce jest wielkości piłki golfowej. Słońce jest 109 razy szersze od Ziemi, więc Ziemia miałaby rozmiar około jednego ziarenka piasku. Gdybyśmy umieścili piłkę golfową, którą jest nasze Słońce, w środku Warszawy, to Ziemia znajdowałaby się kilkaset metrów dalej. A jak myślisz, gdzie znajduje się Alfa Centauri, czyli najbliższy nam układ gwiezdny? Jeśli zgadłeś, że 1240 km dalej lub gdzieś w środku Londynu, to miałeś rację.